Zobaczcie, jak tu pięknie, ile tu cudownych rzeczy!
Pierwszy raz jestem w takim zaczarowanym miejscu, w którym jest tyle kolorów i różnych przedmiotów.
Ojej, jacy dziwni ludzie!
Nie dziwni, tylko pierwotni, zbudowani ze styropianu.
Ale oni są duzi i mają maczugi. Mamy nadzieję, że oni są przyjaźnie nastawieni do nas.
Witamy Państwa jaskiniowców i cieszymy się na tak bliskie spotkanie. Ale my już sobie jednak pójdziemy, by nie zakłócać Państwa spokoju. Miłego, no nie wiem czego. Jak myślicie, co się życzy jaskiniowcom?
Miłego wygrzewania się w futerkach.
Ale wymyśliłeś! Może jednak udamy się poszukać bardziej przyjaznych postaci.
Dobrze, chodźmy dalej. Ta pracownia ma tyle skarbów. O, zobaczcie, jakiś dziwny człowieczek z dużą głową i o małych, cienkich, krótkich nóżkach.
To pewnie dziadek do orzechów.
A skąd możesz wiedzieć, że ten śmieszny pan to dziadek od gryzienia orzechów?
Ten pan nie gryzie orzechów. To rekwizyt stworzony pewnie przez tę miłą panią siedzącą przy biurku. Tworzy się takie przedmioty, by służyły jako rekwizyty w spektaklu.
A skąd ty masz taką wiedzę? Przecież głowę masz tak krótko jak my.
Bo moja głowa, którą sobie wybrałam z pudełka, była pełna wiedzy. Nie ukrywam, że się bardzo cieszę. A wy też się wszystkiego dowiecie, a ja wam chętnie poopowiadam.
Kochani, chodźmy na ten parapet. Zobaczcie, ile tu możemy spotkać przyjaciół. Hurra!
Myślę, że zamieszkamy tutaj na dłużej. Być może wkrótce dołączą nasi przyjaciele. Niech cały świat się dowie, ile w Miejskim Centrum Kultury jest skarbów.
Tymczasem my z przyjemnością powygrzewamy się na tym słonecznym parapecie.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!